Hejka bestii, ja jestem dzisiaj taka mega nieogarnięta i właśnie planuję to zmienić. Tu mi w ogóle wypadła rzęsa, mam jakieś takie przetłuszczone włosy i trzeba to ogarnąć. W ogóle co najgorsze, jeśli chodzi o te rzęsy, to ja je robię co siedem dni i nawet sobie zapisuję w kalendarzu, kiedy robiłam rzęsy, żeby pamiętać mniej więcej, kiedy znowu muszę je zrobić. A tym razem e, po prostu miałam tak zabiegany czas, że zdałam sobie sprawę, że już jedenaście dni temu je robiłam i one po prostu ledwo żyją i nie dziwię się, że tutaj wypadła rzęsa, e, także koniecznie się za nie zabieram, ale chyba zacznę od włosów, bo nie mogę na nie patrzeć. Więc dzisiaj nie chce mi się specjalnie myć włosów, e, ponieważ nigdzie nie wychodzę właściwie, właściwie wychodzę tylko wysłać paczki, więc trochę nie widzę sensu w tym. Także zrobimy sobie włosy oczywiście na żel. Dobra, rzęsy zrobione, pielęgnacja zrobiona i teraz plan jest taki, że muszę spakować paczki na Vinted i pójść je wysłać. Oczywiście zapraszam Cię na moje Vinted. No i jak to zrobię, to chciałabym jak najszybciej ogarnąć moje mieszkanie. E, chciałabym mieć tutaj tak ładnie posprzątane, ale najważniejsza tak naprawdę jest do ogarnięcia kuchnia, bo u mnie w kuchni dosłownie najszybciej się syfi. No i jak sobie ogarnę mieszkanie, to chciałabym zawiesić sobie tutaj nowe plakaty, bo zamówiłam sobie na Shein nowe plakaty, więc będzie ich jeszcze więcej. Z czego bardzo się cieszę, bo to moje mieszkanie jest takie coraz bardziej w moim stylu i coraz bardziej mi się podoba. Także biorę się za to wszystko, bo im szybciej skończę, tym szybciej będę miała czas dla siebie, a zależy mi na tym, żeby jednak wykorzystać ten wieczór i odpocząć, bo jutro idę do pracy, także biorę się do roboty.
Dobra, biorę się za ogarnięcie tego syfu, bo jestem już głodna, ale ja nie lubię gotować w brudnej kuchni, więc sprzątamy i robimy obiad.
Właśnie mi przyjechał kalendarz adwentowy z Ritualsa i on jest dosłownie ogromny. Może tutaj tak tego nie widać, ale on jest większy od mojej walizki, przysięgam. I jest po prostu przepiękny. Te detale są mm, cudowne. E, oczywiście nie byłabym sobą, gdybym już czegoś nie otworzyła i mimo, że jest e, teraz połowa listopada, to stwierdziłam, że otworzymy sobie razem te okienko dwadzieścia cztery. E, dlaczego właśnie te? Głównie z tego powodu, <clears throat> że na święta pojadę do rodziców, no i na pewno nie będę brała tego kalendarza, e, więc nie będę go wtedy otwierać, dlatego sobie troszkę damy taki przedsmak świąt i otworzymy sobie właśnie to okienko wigilijne. Jestem mega ciekawa po prostu i nie mogę się doczekać. Uuu, widzę, że mamy tutaj chyba jakiś produkt pełnowymiarowy, tak mi się przynajmniej wydaje. Ach, zanim ja to wyciągnę. Okej, i widzę, że mamy tutaj jakąś taką piankę do mycia pod prysznic. W ogóle jest to całkiem zabawne, bo ja akurat dzisiaj kupiłam sobie żel pod prysznic, bo mi się skończył. W sumie niepotrzebnie, bo teraz będę miała to. No ale co, no i tak się zużyje. Zaraz sobie to powąchamy. Pachnie bardzo ładnie, jak oczywiście wszystkie zapachy Ritualsa, aczkolwiek nie jest to do końca mój zapach, bo powiedziałabym, że jest to taki zapach trochę unisex, a ja jednak wolę takie bardziej kobiece zapachy, może bardziej kwiatowe albo owocowe, słodkie i tak dalej. A to jest właśnie taki zapach unisex, ale mimo to bardzo ładny. No i kalendarz tymczasowo zajął swoje miejsce w kuchni i czekamy na grudzień.
Chciałam się z Tobą
Podzielić super wieściami, z którymi troszeczkę się wstrzymywałam, a konkretnie zaczęłam w końcu nową pracę. I bardzo, ale to bardzo się cieszę z tego powodu, bo no już od jakiegoś czasu jednak szukałam czegoś innego. Co ciekawe, nie jest to w końcu praca w social mediach, tak jak sądziłam. Chociaż ja mówiłam w którymś z vlogów, że jestem też otwarta na różne inne opcje i że też na przykład może być to jakaś praca biurowa i tak dalej. No i ostatecznie znalazłam pracę w biurowcu, gdzie pracuję na takiej jakby recepcji. Szczerze jest to mega prosta, łatwa, przyjemna praca i byłam już tam trzy razy, więc myślę, że jest to na tyle wystarczająco, żebym mogła mniej więcej ocenić właśnie, jak mi się podoba i na ten moment bardzo mi się podoba. Co ciekawe, robię tam również nocki i robię też tam doby, czyli właśnie zmiany dwudziestoczterogodzinne. No i mam już za sobą w ogóle taką jedną zmianę dwudziestoczterogodzinną. Swoją drogą bardzo się jej bałam. Bałam się, że jakby nie podołam i nawet nie tyle psychicznie, bo dla mnie to żaden problem, bo jednak wieczorami mogę tam się trochę bardziej zająć sobą, mogę sobie na przykład oglądać serial i tak dalej. Bardziej się bałam, że nie podołam fizycznie, że na przykład będę strasznie śpiąca, albo że, nie wiem, będzie mnie boleć głowa, będę miała migrenę, albo że strasznie mnie będą boleć plecy od siedzenia i tak dalej. Ale generalnie było naprawdę bardzo spoko i wydaje mi się, że zniosłam to o wiele lepiej niż się spodziewałam, że to zniosę. Myślałam, że naprawdę będzie strasznie, a było naprawdę spoko. I to, co jest takie świetne właśnie w tej pracy, to fakt, że mam tam dużo takiego czasu dla siebie. Bo właśnie kiedy ten biurowiec na przykład się już zamyka i nic tam kompletnie się nie dzieje, to ja faktycznie mogę sobie coś porobić, typu na przykład zmontować filmik na YouTube'a, co jest świetne, bo ja zaoszczędzam ten czas. No wiadomo, że i tak, i tak bym to zrobiła i zrobiłabym to w domu, w moim dniu wolnym, a tak mogę to zrobić w pracy i jakby wykorzystać ten czas podwójnie. Więc naprawdę bardzo się cieszę. I ja też w ogóle potrzebowałam takiej zmiany, potrzebowałam czegoś świeżego, nowego, więc na dobre mi to wszystko wyszło. Przede wszystkim to, za co jestem ogromnie wdzięczna, to, że ta praca jest o wiele, o wiele bliżej mnie niż poprzednia. Dla porównania do poprzedniej mojej pracy dojeżdżałam jakoś około godziny i czterdziestu minut, co było bardzo męczące na dłuższą metę. Natomiast do tej pracy samym autobusem dojeżdżam jakieś pięć minut, dodać do tego dziesięć minut, które potrzebuję na dojście na przystanek i, i to wszystko, więc to jest świetne i bardzo to doceniam w momencie, kiedy przeżyłam jednak takie dalekie dojazdy. Druga rzecz, którą też mega doceniam w tej pracy, to jest taki spokój i cisza, bo jednak tak w porównaniu do mojej poprzedniej pracy tutaj jest zdecydowanie spokojniej i też sprawia to, że nie jestem aż tak przebodźcowana jak tam i naprawdę większość czasu jest po prostu cicho tam u mnie, co sprawia, że ja serio jestem mniej zmęczona. I co ciekawe, nawet miałam takie wrażenie, że po tej dobie, którą spędziłam, byłam nawet chyba mniej zmęczona niż po mojej poprzedniej pracy, w której pracowałam właśnie na dwanaście godzin, Plus doliczyć do tego około cztery godziny dojazdu i tam właśnie pracowałam w hałasie, też dookoła było sporo ludzi, a tutaj jednak przez większość czasu naprawdę jest cisza i spokój. Też właśnie na ostatniej zmianie miałam sporo czasu i stwierdziłam, że przeznaczę ją na ogarnięcie mojego Vinted, które ostatnio kulało, mimo że ja od wielu lat się właśnie zajmuję Vinted i zawsze to było takie moje dodatkowe źródło dochodu, no to jednak ostatnio gdzieś tam nie było tyle czasu na to, no przez co po prostu te zarobki bardzo, bardzo zmalały. A teraz faktycznie na nowo się tym trochę zajęłam, zrobiłam nowe projekty moich toreb i faktycznie chcę do tego wrócić tak na ostro, bo ja też nie ukrywam, że bardzo lubię to robić. Ja bardzo lubię sprzedaż, jeszcze sprzedaż własnego produktu w ogóle jest dla mnie świetna. Dla mnie to nie jest jakaś taka praca stricte, tylko faktycznie jest to dla mnie przyjemne. No i jestem też bardzo zadowolona z tego, że faktycznie wystarczyło, że tam kilka dni przysiadłam się do tego Vinted i moje zarobki już są dwukrotnie wyższe <laughs> niż na przykład w zeszłym miesiącu, gdzie zaznaczę, że jest dopiero połowa miesiąca, więc może być jeszcze o niebo lepiej. Także super się z tego cieszę. I w ogóle zauważyłam, że od paru dni znowu mam taki bardzo pozytywny humor, co sprawia, że faktycznie przyciągam jakieś takie pozytywne rzeczy. Tak samo od jakiegoś czasu czuję się bogata, w sensie czuję się taka stabilna finansowo, że jak chcę właśnie na coś mam ochotę, to sobie to kupię, że nie zwracam aż tak bardzo uwagi na cenę. I no to mi daje takie wewnętrzne poczucie tam jakiegoś bogactwa, jakiejś obfitości. I to sprawiło, że faktycznie coraz więcej pieniędzy z jakichś różnych źródeł do mnie przychodzi, więc to jest niesamowite, jak bardzo właśnie ten nasz mindset ma wpływ na, na to wszystko, co się dzieje dookoła. I naprawdę jestem wdzięczna właśnie za to wszystko, co ostatnio się dzieje. Też bardzo fajnie teraz się układa z YouTube'em, naprawdę zauważyłam duży progres, z czego również bardzo się cieszę. W ogóle bardzo się cieszę, że ostatnio sporo osób, które zamawiają u mnie na Vinted, prosi mnie o autograf. To jest tak słodkie i tak miłe, a jednocześnie jest mi tak ciężko w to gdzieś tam uwierzyć, że serio ktoś chce mój autograf. Naprawdę było już takich sytuacji sporo, więc wow. Także naprawdę bardzo się cieszę, że wszystko idzie w takim dobrym kierunku i mam nadzieję, że tak pozostanie jak najdłużej i że też ja jak najdłużej pozostanę w takiej energii. Mam zamiar właśnie to w sobie pielęgnować. No i dobra, rozgadałam się, a jeszcze chciałam Ci coś pokazać, bo tak jak wczoraj widziałaś ten kalendarz adwentowy, to ogólnie chciałam go tak ładnie nagrać, ale ja po prostu nie mogłam się już doczekać, żeby go otworzyć, <laughs> więc, a byłam też po pracy, no i byłam taka nieogarnięta, więc tak mm, średnio się chciałam pokazywać po prostu wczoraj, byłam zmęczona, e, ale po prostu bardzo chciałam otworzyć ten kalendarz, więc już tam Ci co nieco pokazałam, ale oprócz tego kalendarza zamówiłam też jeszcze dwie rzeczy. E, Zamówiłam je z tego względu, że jestem po prostu człowiekiem biznesu i nie chciałam płacić dwadzieścia pięć złotych za dostawę, więc wolałam zapłacić jakieś sto za kolejne kosmetyki. No ale nie mów mi, że to nie jest słuszna opcja.
Nienawidzę płacić za dostawę. E, jeszcze dziesięć złotych spoko, w miarę jakoś to przeżyję, ale dwadzieścia pięć złotych. No i koszt tej dostawy wynikał z tego, że to jest jakaś niemiecka strona, e, chyba się nazywa Breuninger, nie wiem, jak to się czyta, kompletnie nie umiem niemieckiego. E, tak czy inaczej, właśnie tam zamówiłam ten kalendarz adwentowy i w ogóle polecam sobie zajrzeć właśnie na tą stronkę, bo mają naprawdę fajne kalendarze i bardzo dużo mają kalendarzy luksusowych, których w ogóle nie znajdziecie tutaj na polskich stronach typu Sephora czy Douglas. Wracając, stwierdziłam, że wolę sobie coś dokupić niż płacić taką kwotę za dostawę. E, I wzięłam sobie dwie rzeczy. Pierwszą z nich jest już ta pewnie bardzo dobrze Ci znana pasta z Marvis. Ona jest wszędzie w tych social mediach, naprawdę mam wrażenie, że no każda influencerka ją ma. Ale no poniekąd się nie dziwię, bo po prostu ta pasta jest bardzo ładna, w sensie mi się bardzo podoba jej opakowanie. E, nie ukrywam, że wzięłam ją ze względu na to, że jest w kolorze różowym, a ja mam straszną fazę na różowy, ona cały czas trwa, już chyba od roku, jak nie dłużej. Też druga rzecz, która mnie zdecydowanie przekonała do tego, żeby ją wziąć, to że zobaczyłam, że ona jest dla wrażliwych dziąseł. I ja stwierdziłam, że to jest przeznaczenie, że ona jest różowa i jest dla wrażliwych dziąseł, bo ja właśnie muszę używać pasty takiej specjalistycznej do wrażliwych dziąseł. E, dentystka mi tak kazała. No i stwierdziłam, że kurczę, no to w takim razie mogę sobie wypróbować jakąś inną. No i ogólnie myłam sobie już nią zęby i ma super smak. Ja ogólnie lubię właśnie tego typu smak mięty, taki słodki, ale jednocześnie taki mocny, że ja faktycznie po umyciu tych zębów czuję, że, no, że mam taki świeży zapach z tych ust. A druga rzecz, którą sobie dobrałam, żeby właśnie przekroczyć tą kwotę darmowej dostawy, to jest ten taki krwawy peeling z The Ordinary, również bardzo znany produkt, tylko on był chyba taki bardzo popularny, chyba już nawet parę lat temu, bo ja pamiętam, że pierwszy raz o nim słyszałam dosłownie parę lat temu i już wtedy bardzo go chciałam przetestować. No i on ma w sobie bardzo dużo kwasów o takich wysokich stężeniach, przez co nie ukrywam, że trochę się go boję, serio, bo wydaje mi się, że tutaj jest jednak duże ryzyko jakichś podrażnień, szczególnie przy wrażliwej skórze, no ale zaryzykuję, no bo kurczę, why not? Po prostu mam już taki plan, że go sobie użyję na jakieś takie pięć minut maksymalnie, może nawet na krócej, zobaczymy. No i co? I w razie jak będzie spoko działał, no to tam z czasem będę sobie wydłużać ten czas. Tutaj i tak jest napisane, że maksymalnie trzyma się go na dziesięć minut, więc i tak tutaj jakoś nie można szaleć z tym. No i najchętniej bym go sobie już przetestowała, ale stwierdziłam, że wstrzymam się, bo jestem umówiona w niedzielę z Kają na taki dzień spa. Głównie wynika to z tego względu, że nie mogłam być na Kai urodzinach i stwierdziłam, że musimy porobić razem coś fajnego i chciałam jej jakoś to wynagrodzić też. No i tak wpadłam na taki pomysł i po prostu kupiłam nam jakieś różne maseczki, płatki pod oczy i tak dalej, tego typu rzeczy. I właśnie przy okazji stwierdziłam, że zrobimy sobie też ten peeling. Dlatego nie będę testować bez niej, zrobimy sobie to razem w niedzielę.
I później dam Ci znać, czy, czy ten produkt był spoko, czy nie. Bo podobno jest to właśnie taki bardzo mocny kwas, który sprawia, że faktycznie zrzucamy z siebie w cudzysłowie tą starą skórę. No i później mamy taką mięciutką, gładziutką, jak pupa niemowlaka. Mam nadzieję, że tak będzie. A i w ogóle też niby ten produkt jest super na przebarwienia, a ja gdzieniegdzie jeszcze mam przebarwienia potrądzikowe, więc jestem ciekawa, czy faktycznie coś tutaj zdziała. I jeszcze jedna rzecz, o której chciałam powiedzieć, bo wydaje mi się, że w ostatnim vlogu wspominałam coś o tym, że zamówiłam plakaty z Shein i że je sobie razem zawiesimy. Ja to tak trochę przekładałam, głównie z tego względu, że mi się po prostu nie chciało tego robić, więc myślę, że zrobimy to sobie dzisiaj, tylko ogarnę tutaj trochę łóżko, pościelę je i zawiesimy sobie razem te plakaty i mam nadzieję, że od razu ten pokój będzie jeszcze ładniejszy. Tutaj mam trzy plakaty i jeden jeszcze się suszy, z tego względu, że mój ekspres do kawy ostatnio postanowił sobie przeciec od spodu, a tam akurat był ten plakat koło ekspresu i zalało ten plakat. Ale wysuszyłam go i mam nadzieję, że jest wszystko spoko i że nie ma teraz brązowego koloru. Dobra, nalewam sobie picie i biorę się za to. I chyba też przydałoby się wyrzucić dzisiaj ten karton, bo on zajmuje dosłownie połowę mojego pokoju. Serio, jak ja zobaczyłam, jakie to jest wielkie i w ogóle jaki ten kalendarz adwentowy jest wielki, to byłam w szoku.
Czasami potrzebujemy drugiej opinii. Nie przyjdzie. Odsłuchaj wiadomość i powiedz, czy nagrał się jako amant, czy jako kumpel.